Zanim przystąpimy do kolejnego punktu porządku obrad, głos oddaję panu burmistrzowi Mirosławowi Grafowi, który chce skierować kilka słów do państwa.
Pozwolicie Państwo, że na siedząco będzie mi łatwiej, bo przygotowałem czytanie. Nie jestem mówcą. Myślę, że za parę tygodni będzie lepiej, ale słowa przekazane Państwu w sposób naturalny oddają w pełni moje dzisiejsze emocje, niepowtarzalną sytuację, która się nie zdarza tak na co dzień. Dobrze, mam wrażenie, że dobrze, że jeszcze we mnie jest tyle pozytywnych emocji, że nie przechodzi się do porządku dziennego po tak wielkim dla mnie i myślę, że dla moich najbliższych bólu. Właśnie z tego miejsca chciałbym podziękować mieszkańcom naszego miasta za wybór mnie na to stanowisko oraz obdarzenie mnie zaufaniem, bo to jest potężny, potężny bagaż zaufania. Gratuluję paniom i panom radnym za wybór. Deklaruję głęboką z wami i z innymi organizacjami w mieście współpracę. Ta deklaracja jest naprawdę nie tylko kurtuazyjna, ale naprawdę głęboka i myślę, że każdy burmistrz, który siedział albo siedzi na tym miejscu, dąży do takiego celu. Chciałbym go osiągnąć, żeby to się działo. Chciałem użyć słowa ponad podziałami, ale ono jest tak już przeszło kolokwializmem, że powiem tylko, żebyśmy tworzyli wspólną, dobrą grupę ludzi, która dąży do jednego celu, jakim jest dobro mieszkańców. Bardzo dziękuję, Basiu, Tobie, mojej żonie, synowi. Był to ciężki, ciężki okres, tych 2-3 miesięcy był to diabelnie ciężki okres dla niejednej rodziny, nie tylko mojej rodziny, każdego z nas. Sięgały emocje zenitu.
Cieszę się, że przeszliśmy przez ten poligon nie do końca podrapani, połamani, że chyba jesteśmy na takim poziomie, mówię o mieszkańcach i o nas wszystkich, że możemy z dumą przejść koło siebie w spokoju przez pasy i niespecjalnie patrzeć sobie wrogo w oczy. To jest duże osiągnięcie demokracji, w mojej ocenie, a w Szklarskiej Porębie też. Ja bym tego nie lekceważył, tylko jednak umieliśmy przy tej potężnej dawce dzisiejszych mediów, możliwości komentowania każdych słów, każdych ruchów, jednak i tak zachować troszeczkę normalności, dystansu i się nie zrażać do siebie, bo czy ktoś chce, czy nie, w dobrym słowa tego znaczeniu jesteśmy na siebie skazani. Mieszkamy w tym mieście i tutaj chcemy być jak najdłużej, wraz z naszymi dziećmi, więc musimy pokazać im, że te nasze kampanijne utarczki na argumenty mogą zakończyć się również pokojowo i za to Wam dziękuję. <clears throat> Bardzo dziękuję członkom mojego komitetu wyborczego, którzy włożyli nieprawdopodobny trud w tą kampanię, wielki dystans i klasę w mojej ocenie. Nie będę długo rozwlekał się nad techniką, bo to przecież nie to miejsce, żeby wracać, ale bardzo Wam dziękuję, bo nie ma. Ja dzisiaj wychodząc na sesję zastanawiałem się, czy jest jakieś zdarzenie na świecie, które może człowiek wykonać sam, tak sobie. Wszyscy skazani jesteśmy w każdej dziedzinie na współpracę. Od zwierząt po ludzi. I myślę sobie, że dobranie w każdej kwestii wspólnej drużyny, wtedy się osiąga cel. Ja taką drużynę chyba zebrałem, jak myślę, większość komitetów. Z wielką wiarą w powodzenie. Powodzenie osiągnęły wszystkie komitety, tym żeśmy się nie poszarpali. Bardzo dziękuję ustępującemu burmistrzowi za służbę na rzecz naszej społeczności, którego z tego miejsca, widziałem, że był, jest, zapraszam do współpracy. Mam nadzieję, że znajdzie się w tej pracy obszar, w którym Grzegorz będzie się czuł dobrze i bardzo serdecznie Twoje doświadczenie chciałbym wykorzystać. Oczywiście zapraszam wszystkich chętnych do współpracy z nami, ze mną, ze swoimi pomysłami.
Jeszcze nie byłem w urzędzie od wyborów, a telefonów miałem już tyle na spotkania, że przez pomyłkę powiedziałem, no to przyjdź, a nie, to sobota. Bo już było tyle pomysłów naprawdę, ale i rzeczy ważnych, które gdzieś tam może powiedzmy sobie utknęły. Więc jest tego dużo, dla każdego z nas zostanie dużo, dużo pracy i chciałbym się tą pracą z Państwem dzielić, ale pomysły to właśnie od Was mają płynąć, bo to Wam, mi, nam ma się żyć lepiej i wygodniej. Natomiast dzisiaj Państwu, tak jak powiedziałem redaktorom, tutaj dziennikarzom, nic konkretnego dzisiaj, żadnych deklaracji nie złożę. Deklaracji chciałbym poznać. Myślę, że tutaj przemawia przeze mnie chyba odpowiedzialność, że dzisiaj nie będę przed Państwem występował jako stwórca, uzdrowiciel wszystkiego, co może być lepsze. Chciałbym się zapoznać i myślę, że w krótkim czasie, może przy okazji sesji, ale chyba najlepsza jest to formuła, żeby Państwu powiedzieć, jakie są plany na najbliższe miesiące, na najbliższe, powiedzmy, pierwszy rok. Będę kompletował nierewolucyjnie bliskich współpracowników, którzy będą mi pomagali w tej pracy. I mogę tutaj tylko powiedzieć, już nie ma mediów, nie, że trzęsienia ziemi w Szklarskiej Porębie nikomu jest trzęsienie ziemi niepotrzebne. Mówię tutaj o tym, jakie są informacje, żeby nie użyć słowa brzydkiego, krążące po mieście. To jest jak, przepraszam, możecie to zapisać, wykreślić, to jest jak w sporcie. Powiedziałem tutaj redaktorowi, jedzie się pod górę i kolarz jeden na najwyższym trybie nie daje rady jechać, więc schodzi z roweru. I myślę, że ja zaproponuję taką formułę współpracownikom, dając im powiedzmy sobie 2 miesiące i pokażę, na którym biegu mamy wyjechać pod górę wspólnie. Jeżeli w ciągu 2 miesięcy okaże się, że parę osób jednak nie podejmie tego trudu, to będzie umowa dżentelmeńska i wierzę,
Ktoś tu siedzi, ale no.
że wtedy się rozejdziemy. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję Państwu jeszcze raz za zaufanie i żeby te emocje, tak jak ze mnie schodzą, żeby również zeszły z tych, którzy widzieli w tej walce coś strasznie niebezpiecznego. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję uprzejmie. Dzięki bardzo.
Przechodzimy do kolejnego punktu naszych obrad. Przepraszam, trochę się wyrwałem. Przechodzimy do kolejnego punktu naszych obrad, rozpatrzenie projektu uchwał. <clears throat> Zaczniemy od uchwał dotyczących ukonstytuowania się Komisji Rady Miejskiej. Rozpoczniemy od Komisji Rewizyjnej. Chcę tylko przypomnieć, że zgodnie ze statutem miasta w Komisji Rewizyjnej może być maksymalnie 3 radnych. W związku z tym bardzo proszę o przedstawienie kandydatur. Nie opisuję tutaj zakresu działania Komisji Rewizyjnej, ponieważ są one szczegółowo opisane w przepisach. Bardzo proszę o zgłaszanie kandydatur. Radny Ryszard Olas, proszę.
Osobiście proponuję pana Bogdana Wojciecha Gintera, który już do tej pory w czterech kolejnych kadencjach pełnił rolę członka komisji rewizyjnej. Również myślę, że był przewodniczącym przez trzy kolejne kadencje. Jego doświadczenie życiowe oraz bogaty bagaż doświadczeń, myślę, będzie bardzo pomocny akurat w pracy komisji rewizyjnej.
Czy pan radny Bogdan Ginter wyraża zgodę na pracę
Kolega Ryszard powiedział, że mam duży balast, oby on mi nie przeszkadzał, ale mam nadzieję, że podołam wyzwaniu i zgadzam się kandydować do Komisji Rewizyjnej.
do tej Dziękuję. Proszę jeszcze inne kandydatury. Proszę.
Proponuję kolegę, jak ty masz na imię? Przepraszam. Artur. <laughs> Bardzo przepraszam, ale jesteśmy, okazuje się jednak świeżakami przy każdej kolejnej kadencji. Pana Korzeniowskiego na członka Komisji Rewizyjnej.
Dziękuję. Przyjmuję. Artur Kozielewski, tak.
Proszę, radny Ryszard Głodek.
Ja proponuję Krzysztofa Jachna.
Panie Krzysztofie, czy pan wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Proszę.
Chciałem zgłosić kandydaturę pana Jana Teisnera.
Czy pan Jan wyraża taką wolę pracy w tej komisji?
Tak, wyrażam.
Czy są jeszcze jakieś kandydatury? Proszę, radny Gogulski.
Ja chciałbym zgłosić kandydaturę kolegi Ryszarda Olasa. Jest on również radnym, który ma niebagatelne doświadczenie, a jako dyrektor jednostki bankowej myślę, że świetnie się sprawdzi w tej roli.
Pan radny Olas.
Dziękuję za uznanie. Wypada mi się poddać pod głosowanie, także wyrażam zgodę. Dziękuję za zaufanie.
Czy jeszcze są jakieś kandydatury? W takim razie mamy 5 kandydatów. W związku z tym, że w komisji rewizyjnej może być maksymalnie 3 radnych, w związku z tym każdy z nazwisk będziemy teraz poddawali pod głosowanie. Proponuję, żebyśmy głosowali kandydatury zgodnie z porządkiem, jakie osoby były zgłaszane. Bardzo proszę.
Czy osoby, które są zgłoszone, mogą kandydować i podnosić rękę za swoim głosem?
Tak, mają prawo głosowania na siebie. <clears throat> To zacznijmy w takim razie od radnego Bogdana Gintera. Kto z radnych jest za wyborem radnego Bogdana Gintera do składu osobowego Komisji Rewizyjnej? Kto jest za, podnosi rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 5. Przegłosujmy w związku z tym drugą kandydaturę. Pan radny Artur Korzeniowski. Kto jest za powołaniem w skład Komisji Rewizyjnej radnego Artura Korzeniowskiego? Proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? To musimy powtórzyć jeszcze raz głosowanie. Przeciw jest? Nie ma przeciw. Tak się jest. Kandydatura pana Krzysztofa Jachna. Kto jest za tym, aby radny Krzysztof Jachn został powołany w skład komisji rewizyjnej? Kto jest za, podnosi rękę. Kto jest przeciw? Ale to już nie musimy głosować chyba. Kto jest za?
Panie Przewodniczący, w kwestii formalnej to ja w związku z tym, że pierwsze dwa głosowania były źle przeprowadzone, proponuję, żebyśmy powtórzyli głosowanie, bo było za, przeciw i wstrzymujący się, a tu trzeba jednoznacznie określić się albo za, albo przeciw.
Tak? Dobrze. Panie mecenasie?
To znaczy, w tej sytuacji, skoro były przy tych głosowaniach głosy za i przeciw, proszę? Nie, to znaczy były te formy. Kto jest za, kto jest przeciw, była ta trzecia forma, prawda, kto się wstrzymał. Ale możemy zidentyfikować i policzyć, ile było za i przeciw. Ja bym był za tym, żeby na tej podstawie, że jest za i przeciw, przyjąć to.
Ale powinniśmy w takim razie powtórzyć chyba to ostatnie głosowanie, bo tam było tylko za, tak?
Tak. To ostatnie tak.
Więc
To powtórzmy tam.
proszę.
Dlatego uważam, że skoro tu przyjęliśmy formułę za, przeciw, to przyjmijmy tą formułę dla wszystkich. Bo tak to jest niedomówienie.
Jest to wniosek formalny?
Tak. Tak, panie przewodniczący.
To w takim razie przegłosujmy. Kto jest za powtórzeniem głosowania na te wszystkie osoby jeszcze raz? Kto jest za, proszę podnieść rękę. Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Czyli większością głosów powtórzymy jeszcze raz głosowanie na wszystkich kandydatów. Zacznijmy jeszcze raz od pana Bogdana Gintera.
Proszę. Mam pytanie, <clears throat> czy przyjmujemy teraz, że jest za i przeciw, w tym kierunku idziemy, czy jednak przyjmujemy formę trzech, czyli za, przeciw i wstrzymujący się? To już był...
Tak, przyjmujemy formę tylko za i przeciw.
Tylko, przepraszam, tylko za i przeciw, ponieważ potem powtarzamy.
No właśnie, o to chodzi.
Potem powtarzamy. Za i przeciw.
Dziękuję bardzo.
Więc jeszcze raz. Kto z radnych jest za powołaniem do składu komisji rewizyjnej radnego Bogdana Gintera? Proszę o podniesienie ręki.
9.
Kto jest przeciw?
5. 5.
Kto jest z radnych za powołaniem do składu komisji rewizyjnej pana Artura Korzeniowskiego? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto jest za powołaniem do składu komisji rewizyjnej pana Krzysztofa Jachna? Kto jest przeciw?
7.
Ja też mam głos. Kto z radnych jest za powołaniem do składu komisji rewizyjnej radnego Jana Tajsnera? Proszę o podniesienie ręki.
6.
Kto jest przeciw?
8.
Ja też zapominam jeszcze, że mam głosować. Kto z radnych jest za powołaniem do składu komisji rewizyjnej radnego Ryszarda Olasa? Proszę o podniesienie ręki.
8.
Kto jest przeciw?
6.
W ten sposób wyłoniliśmy skład komisji rewizyjnej.
W skład Komisji Rewizyjnej wszedłby pan Bogdan Ginter z 9 głosami za, 5 przeciw oraz panowie Artur Korzeniowski i Ryszard Olas z 8 za i 6 przeciw. Skoro już wyłoniliśmy skład Komisji Rewizyjnej, to poddam teraz pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Szklarskiej. Przepraszam. Jeszcze powinniśmy wybrać spośród tych trzech kandydatur przewodniczącego tej komisji. Przewodniczący pozostałych komisji, wiceprzewodniczący będą wybierani na pierwszych spotkaniach komisji przez członków danej komisji. Proszę o złożenie propozycji. Proszę.
Ja chciałem zgłosić kandydaturę pana Olasa.
Czy są jeszcze jakieś inne kandydatury? Proszę pan Artur.
Ja chciałbym zgłosić kandydaturę pana Bogdana Gintera ze względu na długoletnie doświadczenie.
Czy są? Jeszcze jest jedna możliwość. <laughs> Rozumiem, że więcej propozycji nie ma. W takim razie zacznijmy znowu w takiej kolejności, jak byli zgłaszani kandydaci, tym razem na przewodniczącego. Kto jest za tym, aby z radnych, aby przewodniczącym Komisji Rewizyjnej został radny Ryszard Olas? Proszę podnieść rękę. Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Dobrze. I teraz kto jest za tym, aby przewodniczącym Komisji Rewizyjnej został pan Bogdan Ginter? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw?
To czyli wszyscy radni już. W związku z tym przedstawię teraz projekt uchwały. Uchwała Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie. Na podstawie artykułu 18a ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami uchwala się co następuje. Powołuje się następujących radnych w skład Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Szklarskiej Porębie. Bogdan Wojciech Ginter, przewodniczący, Ryszard Olas, Artur Korzeniowski. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Szklarskiej Poręby. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciw? Czyli już wszyscy obecni radni. Tak, proszę.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaufanie i jak wypada w takiej chwili powiedzieć, dołożę wszelkich starań, aby komisja pracowała rzetelnie, sumiennie i długo. Takie jest teoretyczne założenie komisji, że pracuje zawsze długo. Dziękuję bardzo koleżankom i kolegom radnym za zaufanie.
Przejdźmy do wybrania składu osobowego kolejnej komisji. Jest to Komisja Rozwoju Gospodarczego i Gospodarki Komunalnej. Przypominam, że w skład tej komisji może wejść od 3 do 9 radnych. W tym wypadku nie będziemy wybierali tutaj przewodniczącego tej komisji, tylko członkowie tej komisji będą wybierali na pierwszym swoim spotkaniu. W takim razie proszę o zgłoszenie kandydatur do tej komisji. Proszę, Pani wiceburmistrz.
Ja proponuję pana Mirosława Karpieja.
Pani Mirek, czy pan... Tak, pan Mirek wyraża zgodę. Czy są jeszcze jakieś inne kandydatury? Oczywiście. Pan Wojciech.
Proponuję pana Marcinkowskiego Jarosława. Czy trzeba uzasadniać?
Wyrażam zgodę.
Są jeszcze kandydatury? Pan Artur, proszę.
Chciałbym zaproponować panią Izabelę Broś.
Dziękuję, wyrażam zgodę.
Proszę, pan Jan.
Ja chciałem zaproponować pana Krzysztofa Jachę.
Proszę. Jeszcze są kandydaci. Czy pan Krzysztof, czy się zgadza? Panie Krzysztofie?
Tak, wyrażam zgodę.
Proszę, pan Jarosław Panas.
Ja chciałem zaproponować kandydaturę pana Pawła Pobłońskiego.
Czy pan wyraża zgodę, panie Pawle?
Tak, wyrażam zgodę.
Proszę, pani Iza. Iwona, przepraszam. Nauczę się.
Ja proponuję pana Janusza.
Feisnera, tak? Czy pan Janusz wyraża zgodę? Pan Jan, tak?
Można skoro jeszcze mamy?
Proszę.
Mam pytanie takie, bo nie ma dzisiaj <clears throat> pana z nami Wójcika, a znamy jego chęci, w których komisjach chciałby wystąpić.
Tak. Wyprzedzę, panie Krzysztofie, zaraz, zaraz, zaraz powiem. Już zaraz. Zaraz o tym powiem.
Swoje.
Zaraz o tym powiem, panie Krzysztofie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę, pan Wojciech Ginter.
Proponuję pana przewodniczącego, pana Mirosława Chochoła do pracy w Komisji Rozwoju Gospodarczego i Spraw Komunalnych.
Nie.
Członkiem komisji, może członkiem komisji. Proszę to wyjaśnić, jeśli można.